Witam Cię na spotkaniu Zrób to sam, zrób to sama. Plakat, ulotka, zaproszenie. Nazywam się Noemi Gryczko i zachęcam firmy i instytucje do tego, żeby wykorzystywały urządzenia mobilne i narzędzia online po to, żeby lepiej angażować pracowników, studentów, uczestników konferencji. Jestem wielką fanką uczenia się z internetu i wykorzystywania narzędzi, które są dostępne bezpłatnie dla każdego. Na dzisiejszym spotkaniu przedstawię Ci proste programy i aplikacje mobilne, które sprawią, że stworzysz własną grafikę, plakat bądź zaproszenie. Pokażę Ci, jak możesz zdobyć wysokiej jakości piękne zdjęcia z internetu, które będziesz mógł czy mogła wykorzystać w swoich pracach graficznych. W końcu przedstawię Ci krok po kroku, w jaki sposób możesz wykorzystać program Canva do tego, żeby stworzyć plakat lub ulotkę. Zapraszam! Zanim sprawdzimy, co można znaleźć w internecie, chciałabym Cię na chwilę zaprosić do Krakowa. Przenieśmy się wspólnie w czasie, do roku 1907. Wtedy kobiety kupowały na bale rękawiczki, a mężczyźni, szykując się na te wydarzenia, pastowali swoje lakierki. W Krakowie przy ulicy Świętej Anny 2 mieścił się sklep Franciszka Lubańskiego, który wyrabiał piękne rękawiczki balowe. Lubański reklamował swój sklep w gazecie. Przeczytajmy, jak brzmi komunikat reklamowy. Kto się chce w tym karnawale niedrogo bawić, tego zaprasza się po rękawiczki balowe krótkie i długie do magazynu rękawicznego pod firmą F. Lubański. Tamże nadstawia się rękawiczki długie, zniszczone, części z palcami, tak kunsztownie, że się tego nikt nie domyśli. Wszystkie rękawiczki daje się mierzyć. Pranie rękawiczek na poczekaniu. Gdyby Lubański żył dziś, można się pokusić o tezę, że reklama w prasie nie wystarczyłaby, żeby o jego usługach dowiedziały się kobiety zmierzające na bal. Gdyby Lubański dziś prowadził swój biznes, czy to z rękawiczkami balowymi, czy z innymi pięknymi wyrobami dla kobiet, zapewne miałby swój profil na Instagramie. Jego firma byłaby obecna w mediach społecznościowych, a tam byłoby mnóstwo pięknych zdjęć przedstawiających kobiety, których dłonie są przyobleczone w wyroby Lubańskiego.
Profil instagramowy Lubańskiego mógłby wyglądać właśnie tak. Byłyby tam kolaże, byłyby tam portrety czy zdjęcia lifestyle'owe, jak to zdjęcie przedstawiające parę tańczącą na balu. Zdjęcia lifestyle'owe to są takie zdjęcia, które odnoszą się do pewnego stylu życia, który promuje sklep czy biznes. Gdyby Lubański żył dziś i prowadził swoją stronę internetową, oprócz obecności w mediach społecznościowych mógłby też tworzyć interaktywne prezentacje i infografiki. Interaktywne prezentacje bądź infografiki można stworzyć własnoręcznie za pomocą darmowych narzędzi dostępnych przez przeglądarkę internetową. Są to dwa moje ulubione narzędzia. Pierwszy to jest Piktochart, a drugi ThingLink. Za chwilkę pokażę, jak wyglądają infografiki. Na stronie Piktocharta mamy do dyspozycji gotowe szablony, które możemy wykorzystać do tego, żeby stworzyć własną infografikę, czyli zgrabne przedstawienie liczb, cyfr i danych na jednej stronie. Interaktywna prezentacja może mieć też postać zdjęcia i takich małych, aktywnych punktów. Na zdjęciu widzimy parę młodożeńców i na sukience i na dekolcie panny młodej dostrzegamy takie małe punkty. Są to tak zwane hotspoty. Hotspoty, czyli punkty, do których jest przypisana dodatkowa treść. Ta dodatkowa treść to może być, tak jak w tym przypadku, tekst, informacja na temat danego produktu, w tym przypadku rękawiczek panny młodej, ale to też może być link do filmu, który od razu możemy obejrzeć z tego poziomu. Lubański sprzed 100 lat nie miał oczywiście w swojej kieszeni smartfona, który pozwalałby mu stworzyć piękne zdjęcia i od razu się nimi dzielić przez media społecznościowe. Nie miał dostępu do narzędzi, które są bezpłatne i bez szczególnego przygotowania i przeszkolenia pozwalają dosyć szybko tworzyć piękne materiały graficzne. My jesteśmy w znacznie lepszej sytuacji. W internecie i w sklepach z aplikacjami mobilnymi w każdym tygodniu pojawiają się nowe narzędzia. Jest ich mnóstwo. Pojawia się pytanie, jak wybrać najlepsze narzędzie dla mnie? Na jakie kryteria zwrócić uwagę?
Jak spośród tego gąszczu wybrać te narzędzia, z którymi będziemy się czuli komfortowo i w których będziemy mogli tworzyć ciekawe grafiki? Jakie kryteria wziąć pod uwagę, wybierając narzędzie online albo aplikację mobilną? Pierwszą rzeczą jest to, czy musimy za to narzędzie zapłacić. Po drugie, czy narzędzie jest dostępne w języku polskim? W końcu, czy nasz sprzęt odpowiada wymaganiom tego narzędzia? Czy musimy się rejestrować? Czy musimy coś instalować? No i w końcu, czy aplikacja lub narzędzie oferują filmy instruktażowe i podpowiedzi, jak sobie radzić z poszczególnymi funkcjonalnościami. Przyjrzyjmy się bliżej tym kryteriom. Czy nasze narzędzie ma być płatne czy bezpłatne? Jakie są opcje? Najpopularniejszą opcją są oczywiście narzędzia bezpłatne. Ale kiedy decydujemy się na rzeczy bezpłatne, musimy się liczyć z tym, że zobaczymy reklamy, które potrafią być uciążliwe, szczególnie gdy korzystamy z telefonów komórkowych, ze smartfonów i reklama przesłania część ekranu. Ciekawym wyjściem są narzędzia w modelu freemium. Freemium jest to połączenie dwóch słów. Free, czyli bezpłatne, i premium, czyli dodatkowo płatne ze specjalnymi funkcjonalnościami. W tym modelu mamy dostęp do podstawowej wersji aplikacji lub narzędzia, a kiedy chcemy zrobić coś ekstra, musimy dokupić dodatkową funkcjonalność. Jest też model subskrypcyjny, w którym decydujemy się co miesiąc, co rok odprowadzać pewną kwotę pieniędzy. Zwykle użytkownik ma okres próbny, dzięki czemu może się przekonać, czy chce korzystać z tej aplikacji czy narzędzia i płacić co miesiąc jakąś kwotę. Kolejnym istotnym kryterium jest to, czy narzędzie jest dostępne w języku polskim. Prawda jest taka, że aplikacje mobilne ze swojej natury nie mają wiele przestrzeni na tekst. Mnóstwo informacji jest przedstawionych w formie ikon bądź filmików instruktażowych. W związku z tym zachęcałabym, żebyś się nie zniechęcał lub żebyś się nie zniechęcała, widząc aplikację czy narzędzie wyłącznie w języku angielskim. Spróbuj, bo być może dane narzędzie, nawet jeśli dostępne jest tylko w języku angielskim, okaże się na tyle intuicyjne, że będziesz go używać z przyjemnością.